Cudownie jest łączyć smaki, na tym polega sztuka gotowania. A ja łącząc te różne... Co to? A. Dodajemy soli. Gdzie w tej kuchni jest sól? Tam. Kto ma zapałki? Takiej łychy to Państwo nie widzieli.
To jest jeden z lepszych kurczaków, jaki jadłem.
Hinduskie restauracje nie powstydziłyby się takich dań. Świetne.
Super, gratulacje, rewelacje.
Cieszę się bardzo. Dzięki.
Nie, nie, nie jest to zupa do wylania.